Zawierzenie świętemu Józefowi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięte światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź, światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Dzień 10. Światło patriarchów, módl się za nami. Określenie patriarcha oznacza ojca. Ojcowską światłość Boga przenikającą ojcostwo Józefa zapowiadali wszyscy patriarchowie Starego Testamentu, a wszyscy ojcowie chrześcijaństwa są wezwani do jej rozważania. Po Chrystusie święty Józef jest największym ze wszystkich patriarchów, największym ze wszystkich ojców. Święty Józef jest odbiciem Ojca Świateł. W liście świętego Jakuba czytamy: Każde dobro, jakie otrzymujemy, i wszelki dar doskonały, zstępujący z góry, od Ojca Świateł, u którego nie ma przemiany ani cienia zmienności.
Na początku Bóg stworzył wielkie ciała jaśniejące na niebie. Słońce, księżyc i gwiazdy. Bez światła stworzenie odbyłoby się w ciemności. W Nowym Testamencie Ojciec ustanawia nowe stworzenie w Chrystusie. Za pośrednictwem Chrystusa Ojciec wnosi swoje Boże życie, miłość i światło w głąb naszych serc. Święty Józef i jego ojcostwo odgrywają bardzo ważną rolę w cudownym planie Boga. Święty Józef jest doskonałym odbiciem Ojca Świateł i pomaga nam przyjąć światło Chrystusa. Jest przekazicielem światła. Przynosi nam Jezusa, prawdziwą światłość świata. Święty Józef pomoże Ci żyć w światłości Boga. Jest dzieckiem światłości. Jako chrześcijaninowi Jezus daje Ci udział w swojej światłości. Czyni z Ciebie światłość świata. Niegdyś bowiem byliście ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda. Lumen Patriarcharum przeraża szatana. W łacińskiej wersji litanii do świętego Józefa tytuł Światłość Patriarchów brzmi Lumen Patriarcharum. Diabeł nienawidzi świętego Józefa i jego światłości. Inne imię szatana brzmi Lucyfer, co znaczy nosiciel światła. Lucyfer stracił światłość przez swoją pychę i nieposłuszeństwo Bogu. Teraz szatan żyje w ciągłej ciemności i brzydzi się światłem. Lęka się naszego Ojca Duchowego, bo święty Józef jest skromnym stworzeniem z krwi i z kości, a także doskonałym odbiciem Ojca Świateł. To święty Józef jest prawdziwym i odwiecznym nosicielem światła, ikoną Boga Ojca. Po Jezusie i Maryi nikogo szatan nie nienawidzi bardziej niż świętego Józefa. Trzymaj się blisko świętego Józefa i krocz w światłości. Chciałbym jeszcze skierować szczególną zachętę do ojców rodzin, gdyż święty Józef jest dla nich wzorem. Może on ich nauczyć tajemnicy ich ojcostwa. On, który czuwał nad Synem Człowieczym. Papież Benedykt XVI.
Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, wstawiaj się za nami. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie najczystszy, módl się za nami. Józefie najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie najmężniejszy, módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego.
I zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, któryś niewysławionej opatrzności raczył wybrać świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki swojej. Spraw prosimy, abyśmy zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie, gdy jako opiekuna czcimy Go na ziemi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Święty Józefie, módl się za nami grzesznymi. Ty, który przeprowadziłeś świętą rodzinę przez pustynię podczas ucieczki do Egiptu, wstawiaj się za nami, błogosław nam i prowadź nas, abyśmy wytrwali w wierze i miłości do Jezusa i naszej niepokalanej Matki Maryi. Amen. Modlitwa papieża Leona XIII. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogurodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu boskiej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen.
Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszy oblubieńcze błogosławionej dziewicy Maryi, mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twą pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą gorącością ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć łaskawie i wysłuchać. Święty Józefie, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Czytania na każdy dzień. Z adhortacji apostolskiej Ojca Świętego Jana Pawła II, Redemptoris Custos, o świętym Józefie i jego posłannictwie w życiu Chrystusa i Kościoła. Rozdział drugi. Powiernik tajemnicy Boga samego. Narodzenie w Betlejem. Jako powiernik tajemnicy przed wiekami ukrytej w Bogu, która na jego oczach zaczyna się urzeczywistniać w pełni czasu, Józef jest wraz z Maryją w noc betlejemską uprzywilejowanym świadkiem przyjścia na świat Syna Bożego. Łukasz pisze o tym. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna. Owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Józef był świadkiem naocznym tych narodzin, które dokonały się w warunkach po ludzku upokarzających, były więc pierwszą zapowiedzią owego dobrowolnego wyniszczenia, jakie Chrystus przyjmie na siebie dla odkupienia grzechów. Równocześnie też Józef był świadkiem pokłonu pasterzy, którzy przybyli na miejsce urodzin Jezusa, gdy anioł zaniósł im tę wielką, radosną wiadomość. Był też później świadkiem pokłonu mędrców ze wschodu. Z adhortacji apostolskiej Ojca Świętego Jana Pawła II Redemptoris Custos o świętym Józefie i jego posłannictwie w życiu Chrystusa i Kościoła. Idź do Józefa. Jak możesz najbliżej się zjednoczyć z Jezusem w życiu doczesnym? Odpowiedź jest prosta. Przez przyjęcie Jezusa w Komunii Świętej. Nie ma większej bliskości z Jezusem w życiu doczesnym niż wtedy, gdy przyjmujesz Eucharystię w czasie mszy świętej. Błogosławiony sakrament to ciało, krew, dusza i bóstwo Jezusa Chrystusa. Czy wiedziałeś, wiedziałaś, że bez sprawowania ziemskiego ojcostwa świętego Józefa nad Jezusem nie byłbyś zdolny przyjąć chleba życia? Święty Józef otrzymał rolę podtrzymania i ochrony świętego chleba dla ciebie.
Zaraz ci to wyjaśnię. Znasz zapewne opowieść z Księgi Rodzaju o synach Izraela, którzy sprzedali swego brata w niewolę. Ów brat miał na imię Józef. Nowi właściciele zabrali go do Egiptu, daleko od wszystkich jego krewnych. Bracia postąpili wobec niego haniebnie i nikczemnie. Ale Bóg miał swój plan. Stał się bardzo wpływowym urzędnikiem faraona. Kiedy przyszło ponownie spotkać mu się ze swoim rodzeństwem, pomógł im, napełnił ich sakwy ziarnem, tak, że mogli zabrać jego obfitość dla ojca Izraela. W końcu Józef wyjawił, kim jest i wybaczył braciom. Dzięki swojemu stanowisku zarządcy spichlerzy Józef mógł uratować wiele istnień ludzkich przed śmiercią głodową. Opowieść przytoczona w Starym Testamencie jest prawdziwa. Zapowiada większego Józefa, który miał zabrać swojego syna, chleb z nieba, do bezpiecznego Egiptu. Święty Józef uchronił pokarm, który miał ocalić cały świat. Święty Józef, nasz ojciec duchowy, stoi o wiele wyżej od Józefa ze Starego Testamentu. Nasz Józef był opiekunem chleba z nieba. Pragnie w niebie, aby wszystkie jego dzieci spożywały chleb życia wiecznego. Bez Józefa nie mielibyśmy chleba życia, Eucharystii. Maryja zagniotła ciasto w swoim świętym łonie, a święty Józef z miłością strzegł chleba w Egipcie. Nadal go strzeże i chroni we wszystkich tabernakulach świata. Święty Józef umożliwił wszystkim swoim dzieciom przyjmowanie chleba życia wiecznego. Dziś na całym świecie panuje klęska głodu duchowego i moralnego. Dusze umierają z braku duchowego pokarmu, pękają serca, rozpadają się małżeństwa, życie jest niszczone, dzieci są mordowane w łonach matek, ginie prawda i zdrowy rozsądek. Duchowy i moralny głód na świecie pustoszy wszystkie narody, rujnuje ludzkość. Nie został ani jeden kraj, którego ta klęska by nie dotknęła. Co mamy robić? Do kogo mamy się zwrócić, by otrzymać pokarm dla naszych dusz? Udajcie się do Józefa i czyńcie, co wam powie.